Witam. Zbliża się nowy rok, więc należy pomyśleć o kalendarzu na tenże nowy rok. Tym razem postaram się zaprezentować z bliska rhodiowski Webplanner, który można zakupić w dwóch rodzajach tradycyjnych wykończeń kolorystycznych: Rhodii czarnym, który prezentuję, i pomarańczowym. Rozmiary to 14 na 21 cm i objętość w sumie 144 strony. Oczywiście zamykane jak wszystkie notatniki rhodiowskie na czarną gumkę. Na okładce mamy logo firmy oraz wytłoczony rok, którego kalendarz dotyczy. Z tyłu gładka okładka. Na zbliżeniu widać, że bardzo ładnie to wytłoczenie się udało. Jest to ekskluzywnie wykończony kalendarz, taki skórkopodobny materiał. Widać, że kapitałka jest na obu końcach, zakładka, zaokrąglone narożniki i tam część perforowana do odrywania, którą tutaj już na pierwszy rzut oka widać. Ale zobaczmy, jak to się prezentuje w środku. Czarna wyklejka plus ta zakładka. Dalej mamy stronę tytułową. Tutaj oczywiście 90-gramowy papier, a więc należy się spodziewać dobrych efektów przy używaniu piór. Strona tytułowa na dane osobowe i roczniki. Tutaj, co ciekawe, widzimy na dole, że jest to projekt innej francuskiej firmy z Marsylii, Quo Vadis. I ta notatka przewija się przez cały notatnik. Tutaj mamy roczny plan i następnie tygodniowy rozkład. Tak właśnie jest skonstruowany ten kalendarz, że mamy po lewej stronie rozkład tygodniowy, po prawej miejsce na notatki i w prawym dolnym rogu każdej strony najbliższe 3 miesiące rozpisane w takiej miniaturce, gdzie można też sobie terminy jakieś notować. Jest to oczywiście twarda okładka, w związku z tym troszkę może się nie za płasko rozkładać. Jak tu z boku pokazuję, prawie jest to na płasko. Nie sądzę, żeby były jakieś problemy przy pisaniu na rozłożonym tak notatniku, gdyż praktycznie leży on równo, niezależnie od tego, w którym miejscu go otworzymy. Tak więc na pewno używanie tego notatnika jest komfortowe, nie mówiąc już o tym, że ze względu na twardą okładkę można nim pisać także i na przysłowiowym kolanie.
Te notatki kończą się jeszcze jednym tygodniem następnego roku i tutaj mamy też rozpiskę miesięczną na końcu. No i rzut oka na kalendarz, rozpiskę całoroczną kolejnego następnego roku. No, mamy też rozkład temperatur i co ciekawe, rozkład świąt na jednej stronie. Bardzo ciekawo to można porównać. Polska też jest. Jako że tutaj nie ma zaznaczonych w kalendarzu tych świąt polskich, tutaj można je sobie znaleźć. No i z tyłu dodatkowe ciekawostki. Jeszcze kilkanaście stron kropkowanych na koniec do prowadzenia jakichś specjalnych notatek i tradycyjnie do tylnej okładki przyklejona jest kartonowa kieszeń. I tak na pierwszy rzut oka wygląda ten kalendarz z notatnikiem łącznie. Kolorystycznie, jak mówiłem, są dwie wersje do wyboru. Tutaj nie jest kalendarz po lewej, to jest zwykły notatnik Web Notebook Rhodii. Jak widać, on jest trochę grubszy niż kalendarz, bo oczywiście ma większą ilość kartek w środku zszytych, także na pewno musi być grubszy. Można sobie porównać, moim zdaniem ciut różni się ta okładka w Web Notebooku, jest bardziej gładka. A teraz zasadniczy test przy pisaniu, bo oczywiście tutaj piszemy w tym notatniku. Dwa atramenty Blue Black użyłem, w środku ten grubo określony, już sam nie pamiętam, co to za brąz jest, i edelsteinowski pelikan na dole. Jak widać, nie ma żadnego przebijania, nawet tam, gdzie mocno smarowałem i gdzie bardzo gruba linia została użyta, także tu jest oczywiście papier z fabryki Clairefontaine, perfekcyjnej jakości. Trochę może zbyt gładki dla niektórych, ale dla mnie do pisania idealny. Jeszcze raz rzut oka na detale tego notatnika, kalendarza z notatnikiem łącznie. Myślę, że jest to bardzo ciekawa propozycja, którą należy rozważyć, bo rok nowy się zbliża, a tak jak mówię, ten kalendarz zaczyna się już praktycznie od grudnia, także ostatni dzwonek na to, żeby go zakupić. Dziękuję za uwagę.